Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Owego dnia Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Wnet zebrały się koło niego tłumy tak wielkie, że wszedł do łodzi i usiadł, a cały lud stał na brzegu i mówił im wiele w przypowieściach tymi słowami. Oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, jedne ziarna padły na drogę, nadleciały ptaki i wydziobały je. Inne padły na grunt skalisty, gdzie niewiele miały ziemi i wnet powschodziły, bo gleba nie była głęboka, lecz gdy słońce wzeszło, przypaliły się i uschły, bo nie miały korzenia. Inne znowu padły między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je. Inne wreszcie padły na ziemię żyzną i plon wydały. Jedno stokrotny, drugie sześćdziesięciokrotny, a inne trzydziestokrotny. Kto ma uszy, niechaj słucha. Oto słowo Pańskie. Ile razy słyszeliśmy, może i sami mówili, że teraz to już inne czasy niż kiedyś. Dla niektórych to nawet wygląda tak, że świat jakoś stanął na głowie, nie mówiąc już o różnicy pomiędzy starszym a młodym pokoleniem. Tyle zmian. To, co kiedyś działało w wychowaniu, sprawdzało się w funkcjonowaniu rodziny czy różnych znajomościach, przyjaźniach, teraz się już nie sprawdza albo tylko w małym stopniu. Mamy wiele do powiedzenia na ten temat. I dla niektórych wiara również, wiara też temu podlega, bo przecież już nie będziemy wierzyć we wszystko, tak jak kiedyś, chociaż i coś może też pozostanie, z czym się zgodzimy. Na pewno też niejedno trzeba zmienić, aby było lepiej i bliżej naszemu rozumieniu i naszym potrzebom. Bo nawet Pan Bóg czasami nam się wydaje, że nie nadąża za tym naszym postępem tych naszych czasów. I tak myśli wielu, a może i też niektórzy wierzący, chodzący do kościoła.
A tu dziś kolejny raz bardzo stara już przypowieść, że siewca wyszedł siać, no i te ziarenka padały tak różnie, jedne się zmarnowały, a inne nie do końca jakiś plon tam wydały. Pan Jezus od 2000 lat niczego w tym opowiadaniu ani nie zmienia, ani nie unowocześnia. Jakby nie zważając na to, że my już jesteśmy bardziej do przodu ze wszystkimi zdobyczami techniki, my potrzebujemy czegoś więcej. Panie Jezu, zrób z tą Ewangelią, z tą przypowieścią coś, by była bardziej atrakcyjna, dopasowana do naszych czasów i potrzeb, bo trochę zostajesz z tyłu za tym światem. Bo teraz to my dbamy o naszą zieloną planetę. Z komputerowo zaplanowanym zasiewem każdego ziarenka i tak zmodyfikowanym, że stokrotny plon to już jest norma. Teraz to już człowiek jest władcą plonów i weźmie sobie z ziemi co chce, a nie co mu się dostanie. Bo kto by teraz błogosławił pole, śpiewał suplikacje czy dziękował Bogu za każdy kłos? Inne czasy. Lecz gdy słyszymy tę przypowieść, jak i wiele innych, nigdy nie zapomnijmy, że Chrystus mówi w niej o Bożym Królestwie. No i o nas, którzy jako Jego stworzenie mamy do Niego dojść, dostać się. I tu nic się nie zmienia przez wieki i nic się nie zmieni. Bo dobro pozostanie dobrem, a zło złem. Nawet gdybyśmy to my pozmieniali wszystkie zasady i postawili nasz świat na głowie, nic się nie zmieni. Czas i wieczność należą do Pana Boga, któremu się nic nigdy nie pomieszało ani nie pomiesza, którego słowo zawsze pozostanie urodzajnym ziarnem, które się sieje gdzie tylko można, jak tylko można, daje tak obficie, bo każdy z nas wtedy może mieć nie tylko jedną szansę, że jakieś ziarenko nam nie spadnie, ziarenko odnalezienia mądrości Bożej miłości, ale nieskończoną ich ilość.
To dla naszego dobra i zbawienia. Bóg tak sieje niezmienne ziarno swojej miłości i mądrości. I dzisiejsza przypowieść zawsze pozostanie prawdą o Bogu i człowieku i żaden kalendarz z różną datą tego nie zmieni. W naszym życiu, postępowaniu, wizji świata to my zawsze pozostaniemy obrazem duchowej roli, duchowej gleby, od tej najbardziej nieurodzajnej do tej przynoszącej plon stokrotny, w zależności od naszego kochania oraz posłuszeństwa i ufności Bogu. A ziarno, o którym słyszymy, a którym jest Boże Słowo, zawsze pozostanie dobre, zawsze zaowocuje i na czas nas nakarmi. Bo słyszymy, że w tej przypowieści problem nieurodzaju jest w ziemi, w glebie, a nie w ziarnie, które na nią pada. Pierwszej mojej eskimoskiej zimy, gdy rozpoczęła się noc polarna, późną jesienią według naszego kalendarza, przeszliśmy na delikatne światło domów jarzeniówek albo innych lamp świecących po pokojach czy małych korytarzach misji, mieszkań północnych. Na misji też zjawiało się wielu odwiedzających Eskimosów, ale była i jedna starsza pani, która nosiła imię Georgia, która wychowała się w Stanach Zjednoczonych, ale od dziesiątek lat wybrała Arktykę jako jej dom. Wszyscy w wiosce ją znali, a to też dlatego, że dom miała pełen roślin różnych gatunków, które z oddaniem, ale i wielkim talentem pielęgnowała, chociaż za oknami jej domu, jak i naszych wszystkich, zaczynał się świat najbardziej nieprzyjazny dla wszystkiego, co żyje. Miała też pełno różnorodnych ziaren w swojej kolekcji, w swoich zbiorach, tych kupionych albo wyhodowanych przez nią, starannie posegregowanych, by w odpowiednim czasie je posiać do gromadzonych plastikowych kontenerów albo doniczek. I pod koniec sierpnia dała mi też parę ziaren kwiatów, żebym w tych ciemnościach miał kilka żywych listków na całą nadchodzącą zimę. I powiedziała, aby je włożyć może w inne doniczki, czy też bym znalazł na zewnątrz lepszą ziemię pomiędzy kamieniami a piaskiem, jakie tam są.
I tak też zrobiłem. Ale przy pierwszych posianych ziarnkach nic mi nie wzeszło. Po jakimś czasie spróbowałem jeszcze raz i też nic. Trochę pokonany niepowodzeniem powiedziałem Georgii, że nie wiem co, ale bez skutku, dodając, a może to coś z tymi ziarenkami, nasionami jest nie tak. Wtedy ona spojrzała na mnie z małym uśmiechem, ale i zrozumieniem i powiedziała: Father Bogdan, ziarenka są zawsze dobre i zawsze gotowe owocować. Musi być coś innego. No i musiało być, bo przyszedł dzień, kiedy po kolejnym zasiewie pojawiły się pierwsze łodygi i listki. Kochani, a gdybyśmy to my pomyśleli, że może to coś z tym posianym Słowem Bożym w nas jest nie tak, bo to już inne czasy, to uśmiechnijmy się do siebie i powtórzmy za Georgią. Ziarna są zawsze dobre i gotowe owocować. To musi być coś innego. Amen.